Źle ci piłka spadła. No brawo, ale za daleko. Sprawdzimy teraz. Dobrze piłka spadła. Bardzo dobrze piłka. Dobrze ci piłka spadła. Okej. Nie. Nie. No nie wiem, uważam, że trzeba to wyczuć. Dobrze kopnęłaś. Żeby bliskie zawsze wchodziły. O, brawo. Tam, gdzie jest noga, tam zazwyczaj leci piłka. Tam, gdzie pokazujesz. Pokaż tą nogą, że tam chcesz właśnie kopnąć, no.